Ograni.
Cześć, ja nazywam się Warlord C, a to jest już piąty poradnik do gry SMITE, zasadniczo cztery i pół, bo w tym także skupimy się na itemizacji, na przedmiotach. Jak zresztą wspomnieliśmy w odcinku drugim, mm, mówiłem tam, że powiemy więcej o Godbuilderze i to właśnie jest ten moment, gdy opowiemy właśnie o konfiguracji Godbuildera i skupimy się na tym, jak efektywnie wykorzystywać go w grze. Żeby odpalić sobie Godbuildera i sprawić, że wasza itemizacja stanie się jeszcze szybsza, a autolevelowanie umiejętności nie będzie już żadnym problemem, to klikamy w zakładkę Gods, wybieramy ulubionego bohatera bądź tego, do którego chcemy dopasować sobie przedmioty lub umiejętności, a następnie klikamy przycisk God Builder. No i dzięki temu właśnie to widzicie na ekranie. Możecie tutaj dowiedzieć się wszystkiego o waszym bohaterze, czyli jakie ma umiejętności, jakie posiada także statystyki na poziomie pierwszym, na poziomie dwudziestym. Możecie tym dowolnie manewrować. Jest to bardzo, bardzo fajne, jeżeli chcemy właśnie zobaczyć, jaką siłę będzie miał nasz bohater w, w odpowiednich jakby momentach gry. Więc jeżeli tego nie wiecie, to tutaj właśnie się tego wszystkiego dowiecie. No i możecie też skonfigurować swój ulubiony set przedmiotów, swój ulubiony ekwipunek bądź build, który znaleźliście gdzieś w internecie i chcecie go przetestować, chcecie go zobaczyć, jak działa za każdym razem. Więc jak tutaj widzicie, możecie wybrać sobie przedmioty startowe, core, damage, defensive, aktywy oraz przedmioty użytkowe. Do wyboru, do koloru, aby jak najłatwiej było Wam z tego korzystać w grze. Także pamiętajcie, że ten God Builder możecie dostosować w zależności od trybu, tak, na którym gracie, bo macie często różne mm, początkowe gotówki, różny poziom złota, z którym zaczynacie, no i potem może być z tym problem, aby stworzyć taki uniwersalny zestaw set przedmiotów na każdy tryb. Więc przykładowo, jeżeli macie standardowy tryb, mm, znaczy standardową właśnie tam zakładkę do mm, zwykłego trybu, do Conquestu, macie do areny także przygotowane specjalne przedmioty, to załóżmy ten trzeci customowy set możecie przygotować, załóżmy do, do sytuacji, gdy zaczynacie z pełnym wyposażeniem, gdy macie tego złota naprawdę dużo, bo też takie tryby w grze SMITE się zdarzają. I jak się w tym wszystkim odnaleźć? Po prostu wybieracie przedmioty, tak, które Wam się najbardziej podobają. Następnie macie takie małe okienko build, które też możecie zaznaczyć i zobaczyć, jak wasz heros będzie sobie radził, posiadając taki, a nie inny przedmiot i jak to wpłynie pozytywnie na jego statystyki. Więc badajcie, więc sprawdzajcie, bo tu jest cała masa opcji, ta, którą fajnie byłoby mm, przetestować, żebyście właśnie odnaleźli samego siebie w doborze przedmiotów w grze SMITE. Wybór własnej odpowiedniej ścieżki i tego, jakie chcecie mieć mm, optymalne statystyki sprawi, że będziecie jeszcze silniejsi, że jeszcze skuteczniej będziecie, będziecie zabijać swoich rywali. Dodatkowo poza zakładką Items mamy także zakładkę Abilities, czyli umiejętności, zdolności naszego bohatera. To sprawia, czy to ułatwia kwestię levelowania, levelowania konkr- konkretnych umiejętności, bo zazwyczaj jest tak, że jak wybieracie danego bohatera, to prawie na dziewięćdziesiąt, prawie na sto procent, tak? Będziecie zawsze w podobnej kolejności, podobnej hierarchii wybierać umiejętności, więc tutaj możecie sobie to po prostu już automatycznie zapisać. I w zależności od tego, którym bohaterem gracie, dopasować go do własnych wymagań, tak żeby dana umiejętność odblokowywała się na takim, a nie innym poziomie, bądź żeby ta była ulepszana przed tamtą, żeby nie musieć robić tego w grze, bo zawsze dzięki temu zaoszczędzicie kilka sekund i może właśnie dzięki temu ta gra będzie jeszcze fajniejsza, jeszcze przyjemniejsza. A gdy już wszystko uda wam się spokojnie wybrać i zapisać, dajcie albo Save Items, albo Save Abilities, no i dzięki temu będziecie mogli z tego korzystać bezpośrednio w grze. Właśnie jeżeli chodzi o przedmioty, to w zakładce Custom wam się to będzie pojawiało. A jeżeli chodzi o levelowanie umiejętności, to wystarczy dać autolevelowanie, no i dzięki temu, korzystając z waszego mm, wcześniej sprawdzonego mm, ścieżki, jeżeli chodzi o ulepszenie umiejętności, zostanie ona dopasowana i nie będziecie mieć z tym żadnych, ale to najmniejszych problemów. Więc tak prezentuje się God Builder. Może on wam pomóc, może on sprawić, że więcej dowiecie się o wszystkich bohaterach, patrząc i analizując ich statystyki, wybierając tego, załóżmy, który Huntera, który ma więcej attack speedu, czy tego, który zadaje większe obrażenia, bo to są indywidualne i osobiste preferencje, ale jestem pewien, że dzięki temu, dobrej itemizacji, dobremu levelowaniu umiejętności oraz wyborze odpowiedniego bohatera uda wam się bez problemu znaleźć tego, który będzie odpowiadał waszym wszystkim preferencjom. Ja bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinku. Dzięki!